Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test lasera AtomStack P1 w wersji Dual, czyli lasera, który w zestawie ma dodatkową wiązkę IR, czyli jest to laser, który w końcu nadaje się do grawerowania na metalu. Zapraszam na film. Ok, króciutki wstęp. Możecie mieć déjà vu, identyczny praktycznie laser, tylko w wersji single pojawił się już na moim kanale, który został do mnie omyłkowo wysłany przez sklep GeekBuying.pl. To jest współpraca ze sklepem GeekBuying.pl, który nie sprawdza tych filmów, nie wpływa na nie, mogę mówić o plusach, o minusach, po prostu jak zwykle szczere recenzje. AtomStack P1 został do mnie jakiś czas temu wysłany w wersji single, czyli bez dodatkowej diody IR. Wtedy nagrałem o nim filmik i rozdałem go Wam w ramach małego konkursu. Dlatego też Geekbuying obiecał mi, że wyśle mi wersję Dual, słowa dotrzymał, ten laser doszedł już tak naprawdę w momencie, kiedy film z zwykłą wersją był opublikowany, jeszcze konkurs został nierozstrzygnięty, a już wysłali mi wersję Dual, także fajnie, że dotrzymali słowa, fajnie, że przysłali wersję Dual. Słuchajcie, nie będę tutaj na tym filmie dublował wszystkiego, co powiedziałem. Tutaj pojawi Wam się odnośnik do testu tego lasera, do tego pierwszego testu, bo to jest identyczna maszyna. To jest wszystko to samo, po prostu w zestawie dostajemy drugą wiązkę IR. No niestety jest też dużo droższy. Tamten kosztował około 600 zł, tutaj mamy około 2000, jak nie więcej, to jest w zależności od kursu dolara, od promocji, od kuponów. Jeżeli kupon pojawi się, to oczywiście to jest w opisie filmu kod zniżkowy, bo Geekbuying często ma kody zniżkowe. Ja tylko pokażę, że standardowo w tym laserze mamy zamocowaną wiązkę właśnie diodową o mocy 5 W i tutaj mam chociażby jakieś przykłady, które wygrawerowałem na pierwszym teście tego lasera. Aluminiowe te takie cienkie karty, łupek, sklejka, coś co było zresztą było tematem konkursu. No i tak sobie ten laser radzi, jeśli chodzi o takie podstawowe materiały do grawerowania w drewnie. Jak najbardziej super, ponieważ jest on co prawda słaby, bo ma 5 W, ale bardzo szczegółowy. To też było oczywiście na nim wycinane, gdzieś to tutaj leży, zaraz Wam pokażę. To było wszystko na pierwszym filmie. Jeżeli Was interesuje, zerknijcie na pierwszy film, tam opowiadam o wszystkim, o budowie tego lasera, jak to wygląda, jakie są parametry. Oczywiście parametry są to same, bo to tak jak mówię, to jest ten sam laser, tylko w zestawie dostajemy dodatkową wiązkę IR o mocy 1,2 W. 1,2 czy 1,3, bo teraz aż się troszeczkę zakręciłem. Nie, 1,2, wszystko gra. Tutaj mamy, widzicie? Wiązka 1064 nanomilimetry. Nanomilimetry. Właśnie ostatnio ktoś z Was mi napisał w komentarzu, że to nie były nanomilimetry, tylko nanometry? Kurczę, <laughs> sorry, znowu się zagubiłem. Napiszę teraz, faktycznie nie pamiętałem tego. O, w ogóle zobaczcie, z drukarki 3D wydrukowane. Żeby wymienić naszą wiązkę, co musimy zrobić? Musimy odkręcić tutaj tą podłogę, że tak powiem. Stawiamy sobie laser bokiem, drzwiczki możemy odczepić. Odczepiamy tutaj taką wajchę, która powoduje nam rozblokowanie tutaj lasera. Musimy sobie troszeczkę przesunąć, żeby trafić tutaj w ten otwór i możemy wyciągnąć naszą wiązkę. Odpinamy kosteczkę Czekajcie, tylko zobaczę, czy nie ma jakiegoś zabezpieczenia, żeby nie uszkodzić kostki. Nie wygląda, jakby było, po prostu wyciągamy. Mamy wyciągniętą naszą zwykły moduł diodowy i możemy zamienić na moduł IR. Wpinamy kosteczkę, kostka wpięta. No i wszystko. Blokujemy tą dźwignią z powrotem i mamy zamocowaną naszą wiązkę IR. Oczywiście ustawienie ostrości odbywa się tak samo jak na poprzedniej wiązce. Tutaj mamy taką wysuwaną nóżkę. Tutaj jest to samo. Wysuwamy nóżkę. Wtedy jak odblokujemy laser, oczywiście teraz wszystko robimy bokiem, no to musimy oprzeć wtedy na... Co jest? Odblokowałem to? O, musimy oprzeć tą nóżkę na naszym materiale, schować nóżkę, zablokować laser i mamy ustawioną ostrość. Ok, skoro mamy zamocowaną naszą wiązkę IR, to nie pozostało nic innego jak wygrawerować coś w końcu w metalu. Zaraz poszukam czegoś, co by się tutaj nadawało i zobaczymy. Pierwszy raz na kanale testuję laser, który ma wiązkę IR i zobaczymy, jakie są efekty. Tutaj na tym filmie, tak jak mówię, skupimy się tylko na tej wiązce. Za chwilę przejdziemy do jakichś wykonanych prac. No dobrze, słuchajcie, jesteśmy po testach, w zasadzie ja jestem po testach i teraz Wam pokażę wyniki. Najpierw rzecz, którą na początku nie wiedziałem, bo nie podłączyłem lasera. Zobaczcie, mały laser krzyżowy, taki zwykły czerwony do pozycjonowania. Świetna rzecz. Dlaczego to jest? Pierwszy raz mam do czynienia z laserem IR. Kiedy mamy laser diodowy, ustawiamy sobie chociażby w aplikacji Lightburn wiązkę małą, 0,5 czy 1%, która nam pokazuje, jak kadrujemy. Natomiast tutaj nie ma czegoś takiego, bo ten laser nie jest tak widoczny jak zwykły laser, jak zwykła wiązka diodowa. Dlatego tutaj mamy laser pozycjonujący krzyżowy. Świetnie nam pokazuje, więc świetna sprawa. A teraz przejdźmy do wyników. Troszeczkę tu sobie naszykowałem tych rzeczy, które grawerowałem i już się <laughs> obawiam, że metal jest ciężko pokazać tutaj u mnie w obiektywie i ja mam nad głowami lampy, które robią straszne odbicia, ale do rzeczy. Tak, słuchajcie, tak, w końcu jest to laser, który nadaje się do metalu, do aluminium, do jakiejś miedzi i tak dalej, i tak dalej. Tego mi brakowało tak naprawdę. Przetestowałem już mnóstwo laserów diodowych. No i na pierwszy ogień poszła od razu taka plakietka. Wybaczcie, ja tutaj nakleiłem oczywiście cenzurkę, bo tu jest numer telefonu. Zobaczcie, jak to świetnie widać. Z drugiej strony jeszcze taki mały tam piesek. O, strasznie brudne. Wiem, że no to niestety te plakietki się tak odbijałem. Tą polerowałem przed tym i teraz dla porównania coś, co kiedyś próbowałem na takich samych plakietkach, tylko i w innym kształcie. Laserem diodowym. I tutaj nawet macie resztkę farby nieobczyszczonej, ponieważ psikłem to farbą, żeby efekt był lepszy. Tu jest napis psia kość na tej kosteczce. Widzicie go w ogóle? No dobra, żeby być 100% tutaj uczciwym, trzeba oczywiście to troszeczkę obczyścić. Teraz pewnie widzicie, o, widzicie pod światło? To jest ledwo zauważalne. Natomiast zobaczcie, jak to wygląda na laserku IR. Prawda, że spoko?
Oczywiście, tak jak mówię, to jest, zobaczcie, jak, o, na przykład teraz rewelacyjne widzicie. To jest ogólnie ciężko pokazać. Lećmy za ciosem. Klucz, <laughs> po prostu klucz o rozmiarze 32, więc wygrawerowane 32 działa. Jakiś kątowniczek, więc to pewnie aluminium. Zobaczcie, bez problemu, bez żadnego psikania farbą przede wszystkim, męczenia się z parametrami i tak dalej. Tutaj taka ciekawostka, te takie aluminiowe karty, one są często w gratisie do laserów, ale tym razem zawsze używałem czarnych. O, pokażę Wam z poprzedniego testu tego lasera w wersji single, to jest czarna. Na różnych kolorach są, graweruje się banalnie nawet laserami diodowymi, ponieważ farba jest drapywana po prostu. My odkrywamy wtedy srebrną na dole, oryginalną, niepokrytą farbą płytkę. My po prostu zdrapujemy farbę. Natomiast co się stanie, jeśli grawerujemy srebrną? Na diodówce nic nie wyjdzie. A tutaj wyszło, ale weź to chłopie pokaż, patrz. Tak, patrzcie, tak nic nie widać, a jak zrobię tak, to nagle widać <laughs> całą ekipę, a tak to wygląda, jakby nic nie było. Ogólnie jest to mega ciężko pokazać, już się zastanawiałem przed włączeniem tutaj nagrywania, czy to coś zobaczycie, ale na szczęście widzicie. Znowu nic nie pokrywane farbą, ale tylko żeby Wam pokazać, że ze złotymi oczywiście, ze złotymi, z kolorowymi sobie też radzi. Zobaczcie, no to tutaj już oczywiście bardzo, ale to bardzo dobrze widzimy efekt, no bo zdrapaliśmy farbę. Czarny akryl, oczywiście też bez problemu. Aha, przede wszystkim do tego typu kart, do tego typu małych pierdółek śliskich i takich rzeczy ja, zobaczcie, podklejam sobie taśmę dwustronną. Zamknięta obudowa i włączone wentylatory potrafią po prostu to zdmuchnąć. Ze trzy projekty tak sobie popsułem. Czarny akryl też jak najbardziej bez żadnego problemu. Natomiast tu mam jeszcze coś większego na metalu. Słuchajcie, tutaj miałem taką dużą płytę metalową, która była do Creality Falcona chyba kiedyś dodawana. I ta góra tutaj to była na laserze diodowym testowana. No i wypaliłem sobie coś w końcu na laserze IR i zobaczcie, jak to wyszło. Tylko spróbuję to złapać. No właśnie, spróbuj to chłopie złapać tak. O, jest. Prawda, że świetnie? Ale słuchajcie, jeszcze mi tutaj czegoś brakowało. Myślę sobie, taka sepia, kurczę. I z drugiej strony miałem jeszcze resztkę miejsca i zmieniłem parametry, w sensie dałem mniejszą moc. I zobaczcie, jak to fenomenalnie wyszło. Weź to znowu złap. O. No rewelacja. Aha, no to czaczacha jest gdzieś tam z poprzednich laserów diodowych, właśnie chyba z Falcona. Natomiast to wyszło świetnie. Wiem, że widzicie takie wokół, nie wiem, jak tam małpka trzyma ten klucz, takie jakby brudzenie. Tak wyglądał projekt, nie? Także tak to powinno wyglądać. Cholercia, no nie mogę tego znaleźć, bo na żywo to złapać, bo na żywo to wygląda jeszcze. Zobaczcie, tak to w ogóle wygląda dramatycznie, prawda? A dopiero to tak widać dużo lepiej kontrast. Naprawdę, ale to naprawdę się nadaje. Dobra, potem jeszcze takie jakieś pomysły typu plastik, ABS, PLA, PETG z drukarki. Na początek PETG wziąłem. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Świetnie to wyszło. Przede wszystkim nie topimy plastiku, tak? Tak jak to by było w laserze diodowym, jakbyśmy przeholowali. Poszedłem za ciosem z czarnym PLA, tutaj mi bardziej zależało, czy na czarnym coś będzie widać. I owszem, szału nie ma, ale coś tam widać. To, że to jest niedokończone, się nie przejmujcie. Podczas pracy odłączyłem laser od USB komputera, zapomniałem, że to się przerwie. Takie lasery nie mają tak jakby swojej pamięci, nie przechowują projektów w pamięci.
I co tu jeszcze ja zrobiłem? Stary smartfon znalazłem, to jest oczywiście etui, no strasznie zniszczone. Bez problemu. Etui te są chyba z TPU, z tego co kojarzę, no znaczy na pewno są z TPU, no ale idąc za ciosem, jako że to stary smartfon, no to wygrawerowałem też coś na smartfonie. Zobaczcie, rewelka. Natomiast co ciekawe, jak robimy takie rzeczy laserem diodowym, to to jest po prostu tak jakby grawerowane, wypalane, że czujemy to pod palcem. Natomiast tutaj, słuchajcie, pod palcem nic nie czuć. Nie jest to tak jakby wyryte. Także kolejne zaskoczenie na plus. No dobra, a teraz przejdźmy już sobie do jakiegoś podsumowania samej maszyny. Jest to pierwszy laser IR, jaki miałem tutaj do czynienia na moim kanale i wydaje mi się, że to otwiera kolejne potężne możliwości do grawerowania na innych materiałach, przede wszystkim metal. Oczywiście tutaj mamy do czynienia z bardzo małym laserem o polu roboczym 10 na 10 cm, ale bardziej jakbyśmy go traktowali jako taka znakowarka. Tak często takich zwrotów używacie, też pytacie w komentarzu coś do znakowania, jakąś znakowarkę i tak dalej. No nie wiem, to czy to się fachowo tak mówi, nieważne. No w każdym razie faktycznie do takich plakietek, do jakichś takich małych wizytówek, to w ogóle też jest chyba wizytówka, no bo tu ma jakiś uchwyt, żeby ten, albo często są robione plakietki na drzwiach, w biurach, w jakichś gabinetach i tak dalej. Też to na przykład wtedy fajnie na czarnym akrylu można grawerować. A akurat do czarnego akrylu oczywiście też się nadaje laser diodowy. Natomiast tutaj no ten metal, ten plastik, że go nie topimy, nie śmierdzi to. A i właśnie <laughs> kolejny plus. Oczywiście w końcu, jeśli chodzi o pracę z wiązką IR, praktycznie nie ma smrodu. No wiadomo, jak podkładacie metal, aluminiowe karty, akryl, nawet to TPU, przepraszam, PETG, ja myślałem, że tutaj będzie jakiś smród. Nie, nic takiego. No ten laser po prostu nie pali. Nie jestem jeszcze ekspertem oczywiście w tej technologii, jeśli chodzi o IR, to mój pierwszy laser, pierwsze próby z tym, ale już jestem bardzo zadowolony. Tak jak powiedziałem Wam na początku, niestety cena oczywiście też jest większa, 2000 czy nawet troszeczkę więcej, tak jak mówiłem, w zależności od kursu, od promocji. Sprawdźcie sobie po prostu link w opisie filmu, a wersja podstawowa tylko z wiązką diodową do drewna, która się najbardziej nadaje, ale oczywiście nie tylko, no to kosztowała 600 zł, więc tutaj musimy dopłacić prawie 1500 zł. I tak to wygląda, jeżeli sobie zobaczycie normalne lasery, takie w sensie normalne, mam na myśli ramowe, te typu 40 na 40 cm. I jeżeli do nich chcecie dokupić wiązkę IR, to też wiązki o mocy 1,2 W, bo to jest najpopularniejsza moc z tego, co widziałem do wiązek IR, właśnie kosztują między 1500 a 2000 zł za samą dodatkową wiązkę. Tutaj mamy wersję Dual oczywiście już w komplecie. Sam laser, przypominam, możecie obejrzeć pierwszy film. Zgrabny, ładnie wykonany, z działającym Wi-Fi, wszystko fajnie tutaj śmiga. Z tyłu jest wejście do podłączenia jakiegoś odciągu lub wyprowadzenia rury. Jeszcze tylko pokażę, że wiązka diodowa, którą mamy też w zestawie, generuje takie chociażby świetne obrazki, więc fajny naprawdę laser z dwiema wiązkami, ale co tu się będę znowu powtarzał, kiedy ja zawsze mówię, że ja testuję i pokazuję, a decyzja należy do Was. Link do maszyny w opisie filmu, a ja już się zawijam. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.